Cześć widzowie, witajcie bardzo serdecznie w następnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w Stumble Guys i wydałem 150 zł na tą grę, ponieważ wydałem, mój drodzy, aż 150 zł na 11 tysięcy klejnotów i 800 żetonów i dzisiaj właśnie to sobie zakręcimy kołem pikselowym, gdzie można zdobyć najnowszą skóreczkę, czyli Pixel Orbit. Ma się na nią 2% szans, ona jest coś specjalnego, więc muszę ją mieć. Tylko oczywiście jak co dzień zakręcimy sobie kołem szczęścia, gdzie możemy zdobyć pyszną skóreczkę. No proszę, zatrzymaj się. O no kurczę, 5 klejnotów zamiast tego zdobywamy. No w sumie też nie jest aż tak źle, bo zdobyliśmy większość klejnotów. I mój drodzy, na początek, no może raz zakręcimy sobie epicką skóreczką i kolejny właśnie taki duży opening robimy w dzisiejszym filmie. Więc co teraz mi się trafi? No fajnie, żeby była jakaś legenda, ale dostajemy niestety Mikołaja. Tak, jestem skinem kapibary, nie wiem dlaczego, ale tak się ubrałem. Dobra, mój drodzy, zakręćmy sobie trzy razy takim kółeczkiem pikselowym i zobaczymy, co otrzymamy. Marzę o tym Pixel Orbicie. Może go dostaniemy teraz? Pewno nie. Mamy nietypowy duplikat. No w sumie nie jest aż tak źle, ponieważ musimy zdobyć właśnie tego skina pikselowego. Mamy rzadki duplikat. Jak ja będę zdobywał znowu, po raz kolejny, takie same duplikaty. Aha, no i taki sam duplikat. No to może zakręćmy sobie 5 razy. Teraz podkręcamy sobie wartość, ilość, lecimy 5 razy takim kółeczkiem. O jedno i by było. O jedno i by był pikselowy orbit. Muszę go mieć, ponieważ ja naprawdę chciałbym go w dzisiejszym filmie właśnie przetestować. Mamy nietypowego duplikata, więc szkoda, bo naprawdę bardzo bym go chciał przetestować, ponieważ no to jest skin moich marzeń. Jego buty naprawdę mi się podobają, jego buty są mega cudne. Ale zdobywamy rekina duplikata, dobra. I znowu ten sam duplikat, ej. Jak ja nie będę go trafiał. Dobra, będziemy kręcić po jednym razie. Będziemy kręcić po jednym razie i zobaczymy, czy mi się nie trafi. Jak nie, to po prostu podkręcimy sobie ilość tego. Prawie by była legenda. Bo tego Pixel Gal to chyba nie mam. Tego Pixel Gal ja nie mam. Dobra, trzy zakręcenia. Chciałem dać cztery, ale weźmy sobie trzy, dajmy szansę. Mamy! Mamy Pixel Orbita, więc to jest mega dobrze, ponieważ, moi drodzy, ja tak szybko go zdobyłem, a nie tak jak w tamtych odcinkach, ale tak szybko mega zdobyłem tego pikselowego Orbita. Musimy go sobie założyć. I fajnie by było, jakbym zdobył jeszcze duplikat tego pikselowego Orbita, ale chyba go nie zdobędę. Dobra, więc przetestujemy sobie tego Pixel Orbita. Patrzcie, ile jeszcze nam klejnotów zostało, masakra jakaś. Mamy pikselowego Orbita. Aha, nikt z moich znajomych nie jest aktywny, no to super.
I patrzcie, ile nagród, tylko dwie nagrody nam zostały i prawdopodobnie dzisiaj zdobędę tego Twistera też specjalnego. Myślę, że go serio mogę zdobyć, więc... Bo chciałbym go bardzo zdobyć, ale kręcimy dziesięciokrotnie kołem epickim. Dajmy szansę temu kołu. Bananka trafiłem. Dlaczego bananka? Bananka już mam. Tego złotego nie mam. Potrzebuję złotego bananka. Aha, dwa takie same skiny obok siebie. No to super. Supcio. Dobra. Let's go. O, prawie byłby specjal. To byłby mój duplikat specjala. W ogóle z tego koła chyba wszystko już mam. Właśnie nie wiem, czy wszystko już mam z tego koła, czy nie, bo właśnie nie wiem, co z tymi żetonami teraz, mój drodzy, mam robić. Powinni dodać jakieś jeszcze nowsze koło z tych żetonów do zdobycia, bo ja mogę dla was robić jakieś konkursy i rozdawać te żetony, ale w sumie nie wiem właśnie, czy wszystko mam z tego koła. Chyba czarnego demona mi tylko brakuje, bo go nie mam. A bardzo bym potrzebował tego czarnego demona, ponieważ no go nie mam, no. Tu powinny dodać wszystkie epickie skiny, mój drodzy. Wszystkie epickie, bo tu jest tylko część epickich skinków. Ale dobra, kręcimy dalej, nie poddajemy się, mamy legendarny... O, Radget Tooth, nowa postać, ej, super! Jednak nie mam wszystkiego, ale wszystkie epiki, no mogę mieć wszystkie epiki, oprócz czarnego demona z tego koła. Bo teraz zdobywam po miliard żetonów. A jakie są oferty? Jest zaczepka gwarantowana za backflip za 395 klejnotów, ale nie będę tego kupował na razie. Potem pomyślę. O, robię grupę, robię grupę. Robię grupę, mój drodzy, czekajcie. Robię sobie grupę na Block Dash Endless i zapraszam mojego kolegę, ponieważ to jest mój kolega. Zapraszam go. Oby dołączył. Tworzę nową grupkę, ponieważ od 2 minut nie dołączył, więc tworzę kolejną grupeczkę, jak mi się uda. Ej, nie wiem, co się dzieje, bo jakiś błąd mi wyskoczył. Nie wiem jaki w ogóle. Jakiś błąd. Zapraszam jeszcze raz go, słuchajcie. Może w końcu dołączy kiedyś. Musi dołączyć. Chyba jednak nie dołączy, mój drodzy. No dobra, w takim razie gramy sobie w turnieje, ponieważ, mój drodzy, gramy sobie w tego ostatni Stumbler wygrywa, bo chciałbym zdobyć tego Twistera. Może dzisiaj mi się uda go zdobyć też poza nagraniem. Jak mi się uda go zdobyć, to stestujemy sobie tego Twistera, bo ten Twister wygląda naprawdę fajnie. Lecz właśnie ten PIXEL ORBIT, właśnie nie wiem co lepsze, chyba PIXEL ORBIT lepszy według mnie, bo on ma takie fajne buty, a Twister nie ma nawet nóg, więc ciężko pewno nim chodzić i robić save na Block Dashu. Mega ciężko pewno. Więc, no jaka mapka mi się teraz wybierze? Mamy mapeczkę Laser Tracer, więc mamy, mój drodzy, laserki, na których musimy uważać. Ładnie wygląda ten PIXEL ORBIT. Ej, nie spodziewałem się tego, ale on mega pięknie wygląda dla mnie. O, spaliłem Cristiana Ronalda, co jest?
O, mogłem zepchnąć tego szkieleta. Miałem szansę. Miałem szansę go zepchnąć. Przytulimy sobie tego. Dobra, spadł. Ej, na luzaku, na luzaku. W ogóle mam tyle skinów specjalnych, że po prostu masakra. Ciężko w to uwierzyć jakby. Ciężko w to uwierzyć. Dobra. Ja sobie tu zaczekam. O. Robię wodny wślizg. I dobra, o nie. Kolejny. Ja chyba z żadnego Stumble Passa Premium nie ominąłem, ponieważ ja mam Stumble Guys od 3 miesięcy. Dobra, nieważne, ale tego nie było, mój drodzy, tego po prostu nie było. Mamy Laser Dasha. Chyba, poznaję po tle, nie widziałem napisów, bo się zagapiłem. O, ktoś ma Jade Nyan Beast. To jest moja druga osoba, jaką widzę z tym skinem Jade Nyan Beasta. A trzy razy widziałem osobę ze skinem Orbita Pixelowego. Ej, najsik, nice. O, złoty kapitan. Ten diamentowy, diamentowy kapitan znaczy się. Patrzcie, tutaj tych rekinów przyblokowałem, ale oni przeżyli niestety. Dobra, Igorka spycham. Ten Igorek to mój widz? Czy o co chodzi z Igorkiem? Nie mam zielonego pojęcia. Ej, jak ja to teraz zrobiłem? Ej, ten Pixel Orbit jest naprawdę potężny, widzowie. Ej. No, <laughs> czemu ja to samo powtarzam? Ale serio, ten Pixel Orbit potrafi tyle trików nowych na Block Dashu, masakra jakaś. Bo ja normalnie nie wiem, jak się wspiąłem tak z tym speedem, z tą szybkością po prostu na tą ściankę. Dobra, mamy bombardmenta, bombardament. I co my tutaj zrobimy? Oczywiście pierwsze, co robimy, spychamy Jade Nyan Beasta. Nie podoba mi się trochę ten skin, bo on jest taki mały, ten Jade Nyan Beast. W ogóle wszystkie tu skiny są małe trochę. No co mnie ty bije? Sensei Firefist mnie bije. Nie wiem, jak zdobyć w ogóle Senseia Firefista. Chyba kiedyś był też w Stumble Passie Premium dostępny. I za oferty jakieś różnorodne był. No. Kurczę, nie mogłem go przytulić. Jeszcze jedna osoba niech zginie. Dobra, może ten być. Dobra, jest, zginął kapitan. Dobra, moi drodzy, przechodzimy do finału. To jest nasza ostatnia giereczka w dzisiejszym odcinku, jaką zagraliśmy sobie. Więc całkiem, całkiem spoczko. I uwaga, uwaga, mamy Rush Hour na finał. No dlaczego Rush Hour? Boję się, że przegram troszeczkę, ale na Rush Hour to muszę to wygrać. Muszę to wygrać. Z tymi szybkimi butami, z tymi krokami rekina, no muszę wygrać. Ej, dlaczego ping mi się tak baguje? Strasznie. O, on ma słoneczne kroki. To jak ma słoneczne kroki, to znaczy, że ma 3 degaja. O, nie trafiłem w niego, dobra. I kurczę, gdzie mi tam ucieka ten rekin? Wow, wow, tak, zepchnąłem go, zepchnąłem tego gościa, zepchnąłem go. No co jest? Czemu mi drążek się zawiesił?
A, musiałem tamtą nazwę zasłonić, widzowie. Musiałem zasłonić tamtą nazwę, ponieważ ktoś się nazwał przekleństwem. Musiałem zasłonić nazwę. A, bo nazwał się przekleństwem na H, ale to już widzieliście z zasłoniętą nazwą. No dobra, w takim razie to by było na tyle i nie wiem, po co znowu dodali arenę Nerf i to jeszcze bez tablicy kwalifikacyjnej, masakra jakaś. O, więc to by było, widzowie, na tyle. Jeśli wam się spodobało, oczywiście zostawcie łapkę do góry, subskrypcję na tym kanale. No i co? Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa!